Dzień dobry. Witajcie serdecznie w moim ogrodzie w Zgorzałem. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o trzech bardzo ważnych rzeczach. O torfie, kompoście i kompostowaniu. Torf powinien zostać na torfowisku, ponieważ właśnie tam spełnia on najważniejszą funkcję i dla człowieka, i dla przyrody. Pamiętacie przecież, że jest odpowiedzialny za retencję wody, a także za stabilne magazynowanie dwutlenku węgla. A w dzisiejszych czasach takich nagłych zmian klimatycznych ten dwutlenek węgla powinien być pod naszymi stopami, a nie w powietrzu. Nie wiem, czy wiecie, większość podłoży ogrodniczych, które kupujemy w sklepach, w szkółkach, niestety jest właśnie zrobione z torfu, z odkwaszonego torfu. I to jest ogromne zniszczenie dla naszej planety. Bardzo ważne jest, żebyście o tym wiedzieli i żebyście szukali substytutów innych podłoży, w których możecie wysiewać, wysadzać rośliny. Również dobrze by było, żebyście byli świadomi tego, co kupujecie w sklepach. Fajnie by było, gdybyście mogli kupować warzywa albo cokolwiek innego uprawianego w podłożach beztorfowych. Możecie robić swój własny kompost i mieszać go na przykład z piaskiem, albo robić ziemię liściową, albo nawet ziemię z przekompostowanej kory. Ja w swoim ogrodzie uprawiam wszystkie warzywa, zioła, kwiaty jednoroczne, byliny na kompoście. Oczywiście swoim, a jeżeli mi mojego zabraknie, to kupuję ten wspaniały materiał, który jest kompostem z naszych lokalnych zakładów utylizacji odpadków w Szadółkach. Zobaczcie, jaki piękny, czarny kompost. Używanie torfu do ogrzewania naszych domów to jest rzecz bardzo dawna, ale używanie torfu do robienia podłoży ogrodniczych dla ogrodników profesjonalnych albo też dla amatorów to jest rzecz stosunkowo nowa. Nie wiem, czy o tym wiecie. Gdybyście zajrzeli do podręczników z technikum ogrodniczego z lat 70., 80., to znaleźlibyście bardzo wiele ciekawych i wartościowych przepisów na różne mieszanki beztorfowe i oczywiście są one głównie na bazie kompostu. I to jest ważne, żebyście próbowali sami robić mieszanki na przykład paprociowe, liściowe, z kory, tak? Tu chodzi o materiał przekompostowany, z własnego kompostu pomieszanego na przykład z piaskiem. Taki materiał używa się teraz w niektórych szkółkach. Szkółkarze, którzy też wybierają tą drogę uprawy swoich roślin bez torfu. Także takie rośliny też możecie kupić już w szkółkach, w centrach ogrodniczych i szukajcie ich, bo warto. Ale ogrodnicy ekologiczni i świadomi już od dziesiątek lat odchodzą od torfu kopanego, dlatego że nie dość, że jest to tragedia dla planety, to przy użytku w ogrodzie, w szklarni wcale nie wydaje się on aż taki dobry.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale bardzo często po otwarciu worka, w którym jest podłoże zrobione na bazie torfu, zauważacie w nim dużo pleśni i grzybów, które wcale nam są niepotrzebne przy sadzonkach, przy wysiewach, przy pikowaniu albo sadzeniu młodych roślin. A wiecie, dlaczego on tam się pojawia? Dlatego, że oryginalnie torf, który jest kopany z głębin, jest sterylny. Tam nie ma nic, on jest czysty biologicznie. Więc później, jak jest wykładany na powierzchnię, to nagle atakują go różne, przeróżne grzyby i niestety on nie jest w stanie się obronić. I potem to jest przynoszone do naszych ogrodów, do naszych roślin. A zupełnie inaczej sprawa wygląda z kompostem. Czy to jest kompost wasz z ogrodu, czy to jest kompost z zakładów utylizacji odpadków? Te materiały są żywe, tam są mikroorganizmy w różnych ilościach. Ten, który jest kupowany w miejskich zakładach utylizacji odpadów, jest robiony w większych temperaturach, a więc tego życia jest tam minimalnie mniej. W waszym ogrodzie życia będzie bardzo dużo w kompostowniku i to jest podstawa kompostu. Dlatego na kompost się mówi, że to jest czarne złoto ogrodnika. Tam jest tyle mikroorganizmów, bakterie, grzyby, otoczaki, pierwotniaki, nicienie, większe rzeczy, takie jak na przykład dżdżownice. To wszystko jest w stanie zwalczać jakiekolwiek choroby grzybowe, więc wy macie do używania całkowicie zdrowy, żywy materiał, który będzie bardzo dobrze wpływał na wzrost roślin. Robienie kompostu naprawdę ma sens. Dlatego, że po pierwsze, wszystkie materiały są już w waszym ogrodzie, nie musicie niczego kupować, przywozić, wywozić. Także żadnego transportu, żadnego śladu węglowego. Poza tym, robiąc swój własny kompost, produkujecie nie tylko materiał do na przykład przesadzania roślin, ale także do ściółkowania. A przez ściółkowanie kompostem wpływacie dobrze na zasobność gleby. Czyli nie musicie używać tak na dobrą sprawę żadnych nawozów, a szczególnie nawozów sztucznych, które jak wiemy zabijają wręcz życie w glebie, w kompoście. Dodatkowo robienie kompostu naprawdę też nie jest trudne. Może Wam się wydaje, ale nie. Wystarczy pamiętać o kilku ważnych zasadach. W kompostowniku musi być woda i powietrze. Wystarczające tego ilości. Widzicie, tutaj na przykład u nas my robimy kompost w taki sposób, że kompostowniki są oczywiście duże, dlatego że mamy duży ogród, ale są zabudowane tylko z trzech stron, żeby powietrze było dostępne i żeby można było też łatwo go wybierać.
Ten kompostownik akurat jest bardzo ekologiczny, ponieważ zrobiony jest z gałęzi i z konarów drzew, które tutaj się poprzewracały po wiatrach zimowych. I w takich ściankach również mieszkają różne małe organizmy, grzyby, ptaki, nawet jeże gdzieś tam na dole. Ale to jest też ważne, że te ścianki pozwalają na dostęp powietrza. Także my robimy kompost w ten sposób, że zbieramy materiał. Ten kompost jeszcze tutaj nie jest właściwie zrobiony. Tutaj cały czas podczas sezonu wrzucamy wszystko, co mamy z domu, odpadki z kuchni, z ogrodu. Jeżeli robimy na przykład porządki u naszych kur albo jakichś zwierzątek domowych, takich jak na przykład chomiki czy świnki morskie. Wszystko, co kiedyś żyło, organiczne, przerobione przez człowieka albo przez zwierzęta, idzie do nas na kompostownik. I później, jeżeli jest tego materiału już naprawdę dużo, tak jak tutaj, to któregoś dnia wychodzimy, wszystko wygarniamy na środek tutaj, dlatego warto jest mieć taki czysty placyk przed kompostownikiem. Wszystko jeszcze raz pięknie mieszamy, szpadlem rozdrabniamy, dlatego że pamiętajcie, mniejsze elementy się szybciej rozkładają, tak? I zaczynamy budować pryzmę kompostową od zera. I wtedy, tylko wtedy osiągniemy pryzmę kompostową tak zwaną gorącą, hot compost. I wtedy w takim gorącym kompoście mamy zabite kłącza chwastów wieloletnich, kłącza jakichś innych roślin, które są uciążliwe dla ogrodu i nasiona. No i oczywiście różne pasożyty i choroby roślin. Także na samym dole, na początku układamy warstwę drenującą, bo pamiętajcie, woda i powietrze w kompoście są bardzo ważne. I później takimi około 30-centymetrowymi warstwami układamy materiał, który wcześniej tutaj przygotowaliśmy i przekładamy go na przykład liśćmi z żywokostu albo z pokrzywy, czyli czymś, co jest tak zwanym aktywatorem kompostowania, przyspiesza go i podlewamy, porządnie podlewamy. Tak przygotowaną pryzmę należy przykryć nieprzepuszczalnym jakimś materiałem. My zazwyczaj używamy starej plandeki, którą używamy rok po roku. Taka plandeka spowoduje, że ilość wilgoci będzie zatrzymana w tym kompostowniku i nie będziemy jej ani tracić, ani też zbierać większej ilości wody z atmosfery.
Fajnie jest sprawdzać, jaka jest temperatura w takim kompostowniku. U nas zazwyczaj dochodzi ta temperatura do około 65 stopni. Możecie kupić specjalny termometr do kompostownika i zobaczyć faktycznie, czy to działa. W momencie, kiedy ta temperatura spada, staramy się przerzucić kompost do pryzmy obok. Dlatego warto jest mieć takie dwukomorowe kompostowniki i mieć czystą, przygotowaną już do przerzucenia pryzmę obok. Wtedy znowu mikroorganizmy zabiorą się do pracy, będą chciały rozkładać materię organiczną, on się znowu nagrzeje i będziemy mieli taki piękny kompost ogrodowy już do użytku po około 6 miesiącach. To się troszeczkę różni, jeżeli robimy kompost latem, kiedy jest gorąco i wtedy te mikroorganizmy pracują szybciej, czy zimą, albo jesienią, albo wczesną wiosną, kiedy mikroorganizmy jeszcze tak naprawdę śpią albo pracują bardzo powoli. Czyli to się zmienia. Ale ważne jest to, żebyście wiedzieli, że kompost jest gotowy w momencie, kiedy faktycznie przypomina taką brunatną ziemię. I jeżeli są w nim jakieś większe kawałki, to wystarczy go przesiać i już możecie go używać, a większe kawałki wrócić po prostu na pryzmę, która robi się obok. Proste, prawda? Jeżeli nie możecie robić swojego własnego kompostu, to naprawdę nie jest to żadnym problemem, ponieważ możecie oddawać swoje odpadki albo z ogrodu, albo z domu, wszystko co jest organiczne, do biośmieci. Tylko pamiętajcie, że są pewne zasady, które trzeba przestrzegać. Są różne składniki, które niekoniecznie powinny trafić do takich właśnie bioodpadów. A to z tego powodu, że po prostu kompostowanie ich w kompostowniach może być niezgodne z technologią i niebezpieczne dla nas. Także pamiętajcie o przestrzeganiu tych zasad. Pamiętajcie, miejsce torfu jest na torfowisku, a więc w ogrodzie używajcie podłoży beztorfowych i też zawsze stosujcie się do zasad segregacji odpadów bio.